Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak sformatować dysk na Macu.
Tup, tup, tup. Iha!
Dobra, no to przechodzimy do formatowania dysku i w tym odcinku będziemy formatować dysk zewnętrzny, który jest w sumie pendrive'em, nazywa się Batman. W takim razie wchodzę tutaj w Spotlight, w okno wyszukiwania i wpisuję dyskowe. No i pierwsza pozycja wyskoczyła mi narzędzie dyskowe i to jest to, czego szukamy. Wystarczy kliknąć w to narzędzie. No i tutaj należy uważać, bo dwa kliki za dużo i możemy wyczyścić sobie dysk, którego docelowo nie chcieliśmy czyścić, więc tutaj polecam, aby poruszać się trochę ostrożnie. No i w kolumnie po lewej stronie mamy zestawienie wpiętych dysków wewnętrznych i poniżej dysków zewnętrznych, więc tutaj możemy sobie wybierać między tymi dyskami. Jeżeli któregoś dysku nie chcemy albo się boimy, że go niechcący klikniemy, no to te zewnętrzne możemy wysunąć. Wystarczy, że klikniemy w przycisk wysuwania, odpinania dysków. To jest ten trójkąt z prostokątem pod nim. No i ja teraz kliknę w Batmana, no bo zależy mi na tym dysku, chciałabym go, na tym pendrive chciałabym go wyczyścić. I po prawej stronie otwierają nam się wszystkie informacje dotyczące tego dysku. Jest obecna nazwa, obecny format, ja mam EXFAT, po prawej jest jego wielkość. Tutaj na środku jest taki pasek niebieski, który mówi, ile miejsca zostało zajęte na tym dysku. No i poniżej jeszcze jest kilka informacji o tym dysku, ale nas interesuje już wymazanie. Jestem pewna, że wszystko, co jest na nim, już jest użyte w odpowiednich miejscach, więc śmiało mogę to czyścić. Aby wyczyścić dysk, należy go najpierw zaznaczyć, co już mamy zrobione, i następnie kliknąć przycisk Wymaż. Pokazało się dodatkowe okno, w nazwę wpisujemy nową nazwę. Ja tutaj wpisałam nazwę Iron Man i następnie mamy pop-up menu, w którym mamy do wyboru kilka formatów. No i te pierwsze dwa, macOS Extended, to są typowe formaty dedykowane właśnie Macom. Jeżeli Ty masz inną pozycję, która nazywa się system plików Apple APFS, no to spoko, bo to jest kwestia dotycząca aktualizacji Maca, macOS. I to, co ja tutaj mam, macOS Extended, jest używany dla systemu 10.12 lub niżej. Ja mam obecnie 10.11, więc to by się zgadzało. Natomiast jeżeli Ty masz inny napis, czyli system plików Apple APFS, no to też jest w porządku, to jest tak naprawdę nowszy twór. No i jest on dedykowany dla systemu macOS 10.13 i wyżej. Jeżeli wybierzemy format dysku w którymś z tych formatów, no to komputery Windowsa nie zauważą tego dysku, nie będą go po prostu widziały. Jeżeli chcemy, aby dyski były kompatybilne i z Maciem, i z Windowsem, musimy go sformatować w formacie MS-DOS FAT albo EXE FAT.
Z tym, że tutaj też są pewne obostrzenia, ponieważ ten wyżej, czyli MS-DOS FAT, jest dedykowany urządzeniom, które są poniżej 32 GB. EXFAT jest dedykowany dla dysków, które mają pojemność powyżej 32 GB. No i faktycznie możesz zauważyć, że tutaj ten pendrive ma 16 GB, a i tak wybieram EXFAT. Szczerze mówiąc, nie zauważyłam różnicy i tak już robię od kilku lat. Ok, jak już wszystko ustawiłam, wybrałam nazwę oraz format, klikam wymaż. No i pokazał mi się komunikat, że ten proces nie powiódł się. Kliknęłam gotowe i ponownie wcisnęłam wymaż. Tym razem zostawiłam nazwę już na jednowyrazową. Prawdopodobnie to chodziło o to, że są dwa wyrazy, albo że była po prostu spacja. W każdym razie tutaj znowu zostawiłam nazwę Batman. No i po chwili pokazał się komunikat, że jest gotowe, czyli cały proces został ukończony pomyślnie, a dysk został wymazany do cna. No to widzimy się w kolejnym odcinku.